Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile ma pani lat?
Lat, lat mam osiemdziesiąt siedem.
Jest coraz mniej zesłanych na Sybir ludzi spośród żywych. To przyjemność, że możemy z panią przeprowadzić ten wywiad. Kiedy... Ile pani miała lat, kiedy panią zesłano na Sybir?
Ile miałam lat, kiedy zesłali na Sybir?
Tak.
Siedem.
Ym, mhm.
Siedem lat. Ósmy rok mi szedł, ale tam już to
Ym, jak wyglądał tamten dzień, kiedy was zesłali na Sybir?
zimowy był, śnieg sypał, mróz był silny w Polsce.
Mhm. Ym, a więc jak to wyglądało? Czy przyszli do was żołnierze do domu, czy po prostu sąsiedzi was powiadamiali?
Przyszedł, przyszedł jakiś pan, a jaki ja nie pamiętam. I dziadzia posadził, nie wolno było się dziadziowi ruszyć. Tylko babcia rechtowała, co tam mogła, pozbierała, nas ubrała i, i wio.
A mniej więcej co ze sobą zabraliście, jak pamiętasz?
Co zabraliśmy?
Mhm.
Pościel, pierzyny, troszkę garka. Tak, no i tyle.
Czy stawialiście opór lub negocjowaliście z żołnierzami?
Nic.
Czy sąsiedzi wiedzieli, co się dzieje?
A już powiadomili ich, to wiedzieli. Tak jak i nas.
Ej, jak wyglądała sama wywózka? Od domu do samego Sybiru.
Z domu wywieźli na, do Medyki. Aha, a jak wyglądało, ja ci teraz opowiem, jak wyglądało. Do pokąd pociąg szedł, bo na sama Syberię nie szedł. Tylko, tylko szedł, to ja już nie pamiętam dokąd, nie powiem ci tego. Tylko jechali my saniami na Sybir, tam do, do baraków, saniami, na saniach. Taka zima.
Mhm.
Tak, i śniegi, czterdzieści stopni mrozów, z saniami.
Mhm. A jakie były warunki w wagonie?
Zimne, chłodne, głodne.
Mhm.
Tak.
Czy była jakakolwiek szansa na ucieczkę z wagonu?
Nie, mój tata odszedł, to by nie chcieli puścić potem, no ale on już musiał się dostać i jechać razem z nami. A tak uciekać nikt nie uciekał, bo nie było gdzie uciec.
Mhm. Mm. A jak długo pani jechała na Sybir?
Trzy tygodnie.
Mhm. Czy podczas podróży były jakieś postoje?
Były, dawały jeść, latały do, do buru, bur się nazywał, to te, ta kuchnia. I leciały w nocy tam i dawały jedzenie i w nocy.
Mhm. A pamięta pani, jak się nazywała miejscowość, do której przyjechaliście?
Na Sybir?
Mhm. Miejscowość, w jakiej mieszkaliście.
Krasnojarski kraj, Ujarski rajon.
O. A jakie panowały warunki na Sybirze?
Tak. Zimne, głodne, brudne. Nie było się gdzie umyć. Takie warunki, jakie bądź.
Mhm. Jakie mniej więcej temperatury panowały na Sybirze?
czterdzieści stopni.
Na minusie?
Tak.
Mm. E, To jak ty i inni ludzie radziliście sobie? Zarabialiście coś?
Mama chodziła do lasu. I tata też oddalony był od nas, bo on był majstrem takim i też, też pracował w lesie początkowo.
Mhm.
A później nas, jak już wolność my dostali, to, to już nas po całym Sybirze można było jeździć.
A.
Tak.
A chodziła pani do szkoły tam na Sybirze?
Jeden rok
O.
do rosyjskiej i rok do Polski.
Ym, ym, byli tam jacyś Polacy z panią oprócz mamy i taty?
Byli.
Znajomi tutaj z okolic?
Tu, tu ostatnio nie, nie byli, my, tylko my byli.
Mhm.
Tak, bo to było takie miasteczko.
W sensie na Sybirze nie było żadnej twojej koleżanki, przyjaciela, nikogo z rodziny?
Koleżanki rosyjskie.
A.
Tak, Rosjanki.
A porozumiewała się z pani językiem rosyjskim, czy też trochę polskim?
Rosyjskim bardzo dobrze.
A. A,
Także z Rosjanami rozmawiałam po rosyjsku, a z mamą po polsku.
aha. A tradycje polskie zachowywaliście tam na Sybirze, czy rosyjskie bardziej?
Co?
Tradycje.
Tradycje? To jakie tam tradycje? Rosyjskie.
A.
Tak, rosyjskie.
A tam był jakiś mini kościół albo coś w tym stylu, czy nie bardzo?
Była cerkiew, ale pełno zboża nasypane.
A. Jak powróciła pani do ojczyzny?
Tak. W czterdziestym szóstym roku w maju powróciłam do ojczyzny, do golutkich ścian, wszystko zrabowane, nie było nic, ani drewienka do palenia, ani, ani wiaderka, ani nic.
Mhm. A czym pani wróciła do Polski? Tą samą drogą, co pani wyjechała?
Nie, jechałem tu. Czekaj, jakie to było miasteczko. Myśmy polecieli tam, był blisko kościół, no popatrz się, widzisz, wyleciało mi z głowy to miasteczko, to moje już w Polsce.
Mhm.
I przyjechaliśmy na Radymno. Do Radymna nas przywieźli pociągiem, a do Radymna przyjechał nam, na, nasz taki znajomy i nas przywiózł.
A.
Tak.
Ym, jak wyglądało Stubno po pani powrocie?
Stubno jak wyglądało, jak bądź.
Mhm.
Jak bądź też Stubno wyglądało.
Mhm.
Nieładnie.
Może pani mniej więcej opisać?
Jak wyglądało?
Mhm.
No, no ludzie bali się jeszcze, bo jeszcze banderowce chodziły. I, a my się też bały. Tak, jeszcze banderowce chodziły, jeszcze na biało poubierane, bo to zimy były fest, mrozy fest.
Mhm.
Tak. No nie wiem, jak tam napiszesz.
Mhm. To dobrze, to dziękuję.
Tak, tak.
Do widzenia.
Do widzenia.